Kochani, a zastanawialiście się, gdzie apostołowie szli? W Ewangelii, jakim Bóg powiedział, jeżeli odpuścicie im grzechy, będą ją odpuszczone. Do kogo ci ludzie szli? Do Kościoła czy do ludzi nienawróconych do Boga, do pogan tak zwanych? Do kogo oni szli? No, do ludzi. Tam jeszcze nie było Kościoła. Przecież to był pierwszy Kościół, nie? Czyli była dwunastka i Jezus im mówi tak, wy jesteście Kościołem, wy idźcie tam do tych wszystkich, co was nie słyszeli i komu odpuścicie, będzie odpuszczone. Komu wybaczycie, będzie wybaczone, komu zwiążecie, będzie związane, komu rozwiążecie, będzie rozwiązane. On mówił do pogan, a nie, że ty jesteś wierzącym i ty masz chodzić do księdza, on ma pukać w ogóle w coś i ci odpuszczać. Ale co ma ci ksiądz odpuszczać, jak tobie zostało już dawno odpuszczone, bo jesteś wierzącym? To jest bardzo ważne. Bo oni szli do niewierzących, żeby im odpuszczać grzechy. Czym? Tym, że się nawrócą do Jezusa, a nie pukanie, kurde, i odpuszczanie. I ciągłe w kółko to samo. I wtedy czemu nie mam pokoju? Bo ciągle masz zgrzyty wewnętrzne, bo nawet nie wiesz, że ci grzechy odpuszczono. To jest bardzo ważne. Pokoju nie uzyskasz sobie poprzez przedmioty, to będzie tylko chwilowe, poprzez jakieś okultyzmy i poprzez religię. Religia jest bez pokoju. Wiecie, wiecie po czym uzyskasz pokój? Kiedy pojednasz się realnie z Jezusem Chrystusem.